Po powstaniu ukrywałam się w Krakowie, w Krakowie, gdzie mnie najlepiej znali, więc idiotycznie się ukrywałam. Ale był to jedyny przez przyjaciół dany dach nad głową osobie, która no, była na fałszywych papierach, więc to nie, nie każdy, szczególnie w takim mieszczańskim Krakowie się yy, zgadzał na to. Dlatego ja nazwisko Zakrzewska i Nadolska miałam zawsze w oficjalnych papierach, natomiast byłam z pewnością, kończyłam Uniwersytet Jagielloński, więc byłam z pewnością znana bardziej w małym Krakowie pod nazwiskiem Nelken niż wszystkie Zakrzewskie i Dobrowolskie. To była taka trochę młodzieńcza głupota z mojej strony, żeby akurat się chować w mieście, którym znał mnie od kołyski. I starałam się, <clears throat> od początku się starałam, tak jak mogłam, ratować tych ludzi, których mogłam uratować, wyrabiając, bo się pytasz mi, a co, jak papiery wyrabiałeś? Była komórka, bo ja byłam związana z P P S-em, była komórka, która wyrabiała dowody osobiste. Ja musiałam tylko zbierać tych ludzi i dawać im to, przenosić to. Ja, ja byłam bardziej listonoszem i kolporterem niż nadającą czyjeś obywatelstwo, bo staraliśmy się wywieźć tych ludzi, kogo można było albo nie można było. Ja zaczęłam wykładać, kochanie, religię, żeby ci, których uratuję, których będą przypadkowo pytać o coś, żeby umieli pacierz zmówić. Bo ja nie byłam związana ze środowiskiem żydowskim jako takim, nie byłam... Musiałam ludziom dać jakąś broń do ręki, bo bez tego fałszywe dokumenty i, i znajomość religii i liturgii. Nie pamiętam dzisiaj, ale wiesz, to co najbardziej bolało, to w ten czas, kiedy widziało się bezsilność dzieci, bezsilność rodziców i matek, które musiały zostawiać w rękach niedoświadczonej dziewczyny, jaką wówczas byłam, najukochańsze, co miały przy sercu. Nie jest to ważne, czy zrobiłaś to tak, czy siak. Do końca życia będziesz widziała oczy tej matki.